Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jeśli wiecie lub nie, mój pierwszy odcinek z Genshina pojawił się jakieś 8, może 9 miesięcy temu na moim kanale YouTube. No i powstało pytanie, co w zasadzie sądzę o tej grze, także dzisiaj o tym porozmawiamy. Ja nie mam najlepszego skilla odnośnie montowania filmów, dlatego będę po prostu robić jakieś dzienne, jakieś busiki tego typu rzeczy. Aczkolwiek tak, powiem Wam, co sądzę o grze, jakie uważam, że są jej zalety, jakie są wady. No i cóż, zobaczymy, co Wy na to. Na pewno ja Was serdecznie zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Tak jak wspominałam, zachęcam Was serdecznie do dyskusji w sekcji komentarzy, ale bardzo proszę, zróbcie to jak najkulturalniej jesteście w stanie. Różną mam widownię i dużo osób to są jednak młodsze osóbki, dlatego nie używajcie brzydkich słów, bardzo Was o to proszę. No i cóż, zacznijmy od tego, czym jest tak naprawdę dla mnie Genshin. Jest dość ciekawą gierką fabularną tak naprawdę, no bo tutaj mamy sporo, sporo questów, sporo, sporo przygód, no na pewno również i akcji. Co mogę Wam powiedzieć, jak ja też troszeczkę odczuwam? Odczuwam to też troszeczkę jako instancjówkę. Ja wiem, że tutaj <laughs> wujek Google pewnie by ładniej Wam wytłumaczył, powiedziałby, że to jest coś w stylu gra fabularna akcji, czy coś takiego. Ale ja Wam mówię, jak ja odczuwam tą gierkę, więc tak, zdecydowanie odczuwam tutaj, że jest dużo fabuły, że no, mamy instancję, tak, i w ten sposób mniej więcej widzę grę. Warto też wspomnieć, że oczywiście jest to gacza, więc tutaj też dużo zależy od naszego szczęścia lub nieszczęścia, od tego, że no niby da się powyliczać te, wiecie, soft pity i co nie tylko, no ale koniec końców i tak różnie z tym bywa. Ja na przykład zazwyczaj, bo nie zawsze, dostaję postacie szybciej niż soft pity. Niektórzy z Was mówią, że już mają soft pity i dalej nie dropi. By the way, jeśli ktoś nie wie, o co z tym chodzi, to jest jakby liczba losowań, po której już macie tak jakby gwarantowaną najlepszą, czyli pięciogwiazdkową postać.
I tak, <laughs> słuchajcie, no na pewno moją opinię podam Wam na sam koniec, tak dokładnie, dokładnie, czy polecam, czy nie polecam grę. Aczkolwiek chciałabym dzisiaj poruszyć parę zalet i parę wad tej gry. Więc jeśli chodzi właśnie o zalety, no to na pewno jest to gra, w którą da się grać free to play. Więc dla mnie to jest przeogromną, przeogromną tutaj zaletą, nie będę tego ukrywać. Ja od zawsze tak naprawdę byłam graczem free to play. Tak, teraz parę razy zdarzyło mi się załadować w Genshina, o tym pewnie też wspomnimy. Aczkolwiek tak naprawdę większość czasu w Genshinie no, staram się grać free to play. Dlatego będę miała też sporo <laughs> do zarzucenia dla twórców, ale o tym i jeszcze wspomnę. Więc tak, przede wszystkim jest to gra, w której da się grać free to play, aczkolwiek wtedy już musicie być w pełni nastawieni na to, że jeśli gracie free to play, ciężko będzie Wam zdobyć tak naprawdę każdą postać, którą będziecie chcieli. Postacie w grze cały czas wychodzą, jest ich coraz więcej i więcej i więcej, a tak naprawdę no, banery się zmieniają i się zmieniają i no, mamy po prostu takie okienko, w którym albo uda nam się uzbierać na losowanie, albo nie. Jeśli się nie mylę, grając free to play jesteśmy w stanie co drugi, trzeci baner tak naprawdę zrobić sobie takie porządniejsze tutaj losowanko. Mam na myśli nie puszczenie pojedynczego wisha, tylko wiecie, uzbieranie troszeczkę, żeby próbować wylosować postać. Więc sami słyszycie, da się free to play? No ale ból troszeczkę pod tym względem tutaj będzie. Dlatego może przejdę teraz do minusu, który mnie tak naprawdę najbardziej denerwuje pod względem właśnie jakby free-to-playowości. <laughs> Nie wiem, jak to ładnie ująć w tej grze. Czyli tego, że według mnie no, jest dość ciężko zdobyć dobrą broń. Mogę się mylić, może to po prostu ja mam szczęście do postaci, ale nie mam szczęścia do broni i tak naprawdę każdy może tutaj się wypowiedzieć w sekcji komentarzy. Moje zdanie jest takie, że tak, dają nam tutaj czterogwiazdkowe bronie, które da się zdobyć przez robienie bossów, ale to mi dropi raz na ruski rok. I tak, dają nam możliwości czasem zdobycia w eventach, ale to jest tylko czasem, to nie jest tak, że co drugi czy trzeci event jest na zdobycie broni, to jest na zasadzie, że odkąd ja gram, może były dwa, nie, przepraszam, trzy. Odkąd gram, były jakieś trzy eventy na ten temat. Mogę się mylić, mogłam coś przegapić. Twierdzę tylko, jak ja kojarzę fakty. Także Póki gram, no to były tylko 3 eventy, tak jak mówię, zbliżam się do 9 miesięcy. O ile nie dłużej, tak naprawdę ciężko powiedzieć, bo staram się odcinki nagrywać do przodu. I nie wiem, czy wtedy byłam na bieżąco, czy nagrywałam <laughs> właśnie do przodu. I tak, słuchajcie, no... Tak jak mówię, jest to gra na pewno przeurocza graficznie, na pewno, która Was może skusić tym, że każdy znajdzie tutaj postać dla siebie. Każdy będzie w stanie też tak naprawdę pograć free to play. Ale czy gra nas kusi, żeby załadować? Oj, bardzo. Dlaczego? Wspominałam, że jest problem z broniami, prawda? Otóż gra sobie wymyśliła coś takiego, że jak załadujecie sobie właśnie w Battle Passa i kupicie Gnostic Hymn, czy już w ogóle co innego, to już zależy, jak wy tam sobie chcecie, wiecie, wybrać opcję, no to dostajecie bronię, dostajecie... Ojej, <laughs> chciałam kliknąć w bronię, nie to. <laughs> Leave. Można kliknąć w bronię, czy nie pozwalacie klikać w broń? No dobra, trudno. <laughs> No nie, nie pokażą. Tak czy siak dostajecie jedną z 4 broni i te bronie są skrytem. <clears throat> Co to oznacza? Że główna statystyka, tak, oprócz base attacka, to jest właśnie kryt. I ja właśnie raz załadowałam w Battle Passa, zresztą dzięki Wam, kochani, bo to wydawaliście mi tutaj donajcika, tak konkretnie akurat na to dał Zatur, także dziękuję bardzo. I tak, i dzięki temu no, postać staje się bardziej użyteczna, no bo jednak kryt to kryt, prawda? A już tym bardziej crit rate. Oprócz tego w shopie tak naprawdę jeszcze mają taką opcję jak Blessing of the Welkin Moon, gdzie jest to naprawdę korzystna oferta, która kusi graczy, bo jeśli będziecie się logować codziennie, dostajecie 90 Primogemów za każdym razem, jak się zlogujecie przez 30 dni, plus dostajecie 300 takiej waluty, którą również można wymienić 1 co do 1 do Primogemów. No i nie ukrywajmy, jest to najbardziej opłacalna <laughs> oferta. Tak naprawdę, no wiecie, to są rzeczy, które kuszą i twórcy tak naprawdę tutaj kładą, wręcz bym powiedziała, że ogromny nacisk na to, żeby na tej grze być codziennie. I na początku nie sprawia Wam to żadnego problemu, bo macie ciekawą fabułę do zrobienia, macie ciekawe jakieś dodatkowe questy, tu się pojawia event, tu coś tam. Ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że im dłużej gram, tym bardziej dla mnie staje się to takie trochę monotonne. Dlaczego? Ponieważ z dziennych właśnie dostajecie Primogemy, Czyli walutę, dzięki której możecie sobie losować właśnie czy bronie, czy nowe postacie. Więc jest to coś, na czym Wam tak naprawdę zależy w tej grze i to tak dość, <laughs> dość mocno. I jeśli chodzi właśnie o taki najłatwiejszy, prosty, darmowy sposób na nie, no to jest po prostu robienie dziennych, które właśnie teraz z Wami robię i później odbieranie jeszcze za nie nagrody u Katrin. Dlatego gra ciśnie na Was taki nacisk, że chociaż na chwilę musicie wbić, żeby właśnie takie dzienne questy porobić, no bo najzwyczajniej w świecie jak można przegapić darmowe primogemy, prawda? No jak można? Więc kładzie na Was nacisk na to, plus dostajecie coś takiego jak 160 resinów. To się ładuje co kilkadziesiąt godzin. I właśnie jeśli chodzi o te resiny, jest to taka waluta, którą zużywamy za każdym razem, jak idziemy na jakieś bossy, na jakieś instancje. Jest to taka jakby waluta, którą płacimy za nagrody. W ten sposób to ujmę. I przez to czujecie taki nacisk ze strony twórców, przynajmniej ja osobiście tak się czuję, no że trzeba wbić, trzeba zrobić dzienne, trzeba zużyć resiny i wtedy albo posiedzę, no albo już sobie pójdę. Więc jeśli tego typu granie Was nie interesuje, to nie jestem pewna, czy to będzie dla Was gra, bo tak naprawdę grając raz na jakiś czas, a nie wchodząc codziennie, możecie mieć problem z osiągnięciem czegoś, zwłaszcza jeśli gracie free to play. Więc tak. <laughs> Każdy może wyciągnąć sobie tutaj wnioski, ale moim zdaniem, mówię, jest to naprawdę ciekawa gierka. Muszę pochwalić twórców, no bo oni naprawdę starają się dawać nam tu jakieś kodziki na właśnie Primogemy, tu robić jakieś eventy, ale muszę im też troszeczkę zarzucić. Osobiście uważam, że za mało jest mapa aktualizowana, za wolno wychodzą nowe questy i wiele osób może się przyczepić, no ale dali ci teraz event, gdzie dostałaś całą nową mapę, gdzie masz pełno questów, zadań, ciekawy spoiler jest. Tak, no tak naprawdę wiecie, troszeczkę się podziało i jakby z jednej strony jestem na zasadzie tak, jak najbardziej rozumiem i jestem w stanie tutaj się cieszyć z tego, że jest event, że można sobie coś ciekawego zdobyć, czy jakiś skin do postaci, czy na przykład teraz właśnie była broń do zdobycia, tak? I jakby tak, ja się z tego bardzo cieszę i nie chcę tutaj narzekać, bo też i Primogemy wlatywały i rzeczy do ulepszenia postaci. To nie tak, że chcę cisnąć twórców, Ale prawda jest taka, że jeśli na początku gry macie mega nacisk na fabułę i później tej fabuły nie ma, zaczynacie czuć taki niedosyt. I eventy, no nie ukrywajmy, są tymczasowe, trwają ileś czasu. Obecnie na przykład mamy jeszcze tylko 4 dni tego eventu, no ale tego jest już tutaj 27. I jak widzicie, jakby eventy są tymczasowe. Dobra, ale mamy wakacje. Ludzie mogą chcieć gdzieś wyjechać, coś pozwiedzać i później wrócą i będzie im smutno i przykro, że nie mogli wziąć udziału w takim evencie, no bo tak naprawdę no gdzieś sobie wyjechali, tak? Czy do rodziny, czy nie wiadomo gdzie tam. I ich na przykład ponad tydzień nie było, no i ich to minęło. I co z takimi ludźmi, prawda? Dlatego jakby biorąc pod uwagę, że przez 9 miesięcy nie doszła nam nowa mapa, nie doszły nam nowe questy, ja mam takie właśnie mieszane odczucia, bo tak jak mówię, naprawdę gierka jest bardzo fajna i ja doceniam, że twórcy tutaj starają się nam robić eventy, że starają się współpracować z youtuberami, bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem jak w tym miesiącu, ale za poprzednie dwa się załapałam tutaj do współpracy z nimi, tak? Więc no wiecie, taka malutka ja, a załapałam się do współpracy, cokolwiek coś tam dostałam. No niby fajna sprawa, a z drugiej strony mam wrażenie, że tak robią na zasadzie no tutaj pomagamy ci, jesteśmy z tobą, ale zarazem tak nie do końca, bo nawet dla mnie, jak dla twórcy, to nie oznacza, że ja dostanę jakąś super broń, czy że będę miała co miesiąc na losowanie. Nie, oni pomogą w jakiś sposób i nie mogę powiedzieć w jaki, bo jakby to jest zabronione. <laughs> Aczkolwiek i tak sama, kiedy tylko mi zależy na jakiejś postaci, proszę Was i próbujemy uzbierać no właśnie na Blessing of the Welkin Moon, bo nie ukrywam, no jest ciężko dozbierać, nawet jeśli biorę udział w każdym evencie, nawet jeśli siedzę na grze co miesiąc. Dla twórców jest tutaj ciężko, dlatego myślę, że wielu z nas też by doceniło, jakby robili właśnie coś dodatkowo poza eventami, żebyśmy mogli Wam dać znać, że w końcu na przykład wychodzi aktualizacja, gdzie dodadzą nam nową mapę, że gdyby na przykład dali nam jakiś spoiler typu zdjęcie nowej mapy, żebyśmy mogli się z Wami podzielić. Myślę, że w ten sposób troszeczkę lepiej by to wyglądało, troszeczkę lepiej wszyscy by się tutaj czuli. Ups, słuchawka mi wypadła. No ale jest jak jest i gra wygląda jak wygląda. I tak naprawdę, szczerze mówiąc, nawet nie do końca wolno nam rozmawiać o spoilerach, jeśli jakiekolwiek wyciekną gdziekolwiek od testerów, co No, trochę mówi o polityce gry, aczkolwiek mimo wszystko, słuchajcie, no myślę, że jest to gra warta waszej uwagi, że jest to gra, w którą naprawdę przyjemnie może wam się grać, zwłaszcza jeśli macie jakąś ekipę, bo tak, w tym momencie tak naprawdę gram sama, ale wiele rzeczy tutaj można zrobić w koopie, czyli razem z kimś. Mogą maksymalnie 3 osoby przyjść na wasz świat i możecie coś razem porobić, w coś razem pograć, więc tak, myślę, że gra na pewno tutaj rozwijała się na różne sposoby, różne ciekawe eventy były dodawane. Myślę, że cały czas idzie w dobrym kierunku, tak naprawdę jeszcze będzie miała nam sporo do zaoferowania, bo jak wiemy lub nie, no brakuje nam jednego żywiołu, tak. Będzie masa nowych postaci, będzie masa nowych map, bo tak naprawdę to, co widzimy, to nawet nie wiem, czy jest 1/10 mapy, jaką twórcy gry przewidują. Szkoda tylko, że tak jak mówię, według mnie zbyt wolno to wszystko wydają. Ja nie wiem, ile tak naprawdę prawdy jest w tym, że oni to mieli mniej więcej zaplanowane, jak to będzie wyglądało, zanim w ogóle gra jeszcze wyszła. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale jeśli tak, to naprawdę, naprawdę wolno wydają rzeczy, dlatego polecałabym tą grę, ale uważam, że też jest dla bardziej cierpliwych osób. Ojeju! <laughs> Dziękuję, Julka, za subka. <laughs> I cóż, mam nadzieję, że był z dzwoneczkiem. Jeśli oglądasz ten film, to koniecznie skomentuj później. I tak, no słuchajcie, jest jak jest. I osobiście zdecydowanie całym sercem polecam spróbować zagrać tą grę. Ja wiem, że niektórzy mówią, że jest troszeczkę podobna do Zeldy. Ja osobiście w Zeldę nie grałam. Graficznie jako tako, co tam jeszcze sobie zerknęłam na YouTube. Być może była inspirowana w pewnym stopniu Zeldą, ale myślę, że jest to inna gra. Myślę, że jest warta tak naprawdę spróbowania, bo nie jest to jakaś typowa instancjówka, nie jest to jakieś typowe MMORPG. Tutaj na pewno znajdziecie przede wszystkim różnorodność i na pewno za każdym razem będzie coś innego, co Was może bardziej albo mniej zainteresować. Ale tak, ale zdecydowanie z całego serduszka polecam spróbować zagrać w grę. Może Wam przynieść naprawdę wiele fajnych, miłych wspomnień.
I tak, mam nadzieję, że jeśli ktoś oglądał i właśnie to miał być film, który zadecyduje, czy spróbuje zagrać w grę, czy nie, to że będzie bardziej na tak, aczkolwiek jak widzicie, no ja poruszyłam tutaj różne tematy i tak naprawdę no nie będę ukrywać, gra ma swoje plusy i ma swoje minusy i myślę, że tak z większością gier w dzisiejszych czasach na rynku jest, a to do Was tak naprawdę no należy decyzja, czy spróbujecie, czy nie. Na pewno jeśli spróbujecie, to polecam obejrzeć let's play u mnie na kanale, gdzie no jeszcze widać parę niepoprawionych błędów z początków gry, gdzie możecie właśnie też zobaczyć, że sama na początku też nic kompletnie o grze nie widziałam, nikogo nie oglądałam i uczyłam się razem z Wami i czasem też było śmiesznie, ale dzięki temu wiecie, jakich błędów na przykład nie popełniać. I tak właśnie to był boss, w którym da się zdobyć część do broni, ale jak widzicie, nie zdobyłam tej części do broni. Dlatego mówię, no jest to coś cięższego do zdobycia. Ale tak, koniec końców gierkę Wam serdecznie polecam. Nie wiem, czy poruszyłam ważniejsze dla Was tematy, czy raczej błahostkowe. Serdecznie Was zapraszam do dyskusji tak naprawdę w komentarzach. Jeśli chcecie, żebym zrobiła jakąś część drugą, gdzie poruszam tematy, które uważacie, że nie były poruszone, a są dość istotne, są dość ważne, no to koniecznie piszcie, koniecznie dajcie na ten temat znać. I tak, serdecznie Was zapraszam do dyskusji, tak jak mówię, śmiało piszcie wszystko, co sądzicie na temat gry, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Tylko jedna prośba. Kulturalnie, bez wyzwisk, bez brzydkich słów. Możecie nie lubić gry, możecie nie lubić mnie, ale to nie znaczy, że macie prawo do tego, żeby małe dzieci później tutaj, czy młodzi nastolatkowie łapali te brzydkie słowa i to czytali. Dlatego wszystko, co będzie zawierało brzydkie słowa, wszystkie komentarze tego typu będę wyjątkowo pod tym filmem usuwać. Aczkolwiek do tej pory no, myślę, że dyskusje udawały nam się bardzo grzecznie i ładnie, dlatego wszystkich serdecznie do dyskusji zachęcam. I tak, mam nadzieję, że film jako tako wydał Wam się przydatny, że jako tako jakiś pogląd na grę dał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuki w górę. Jeśli nie, no to przepraszam, ale śmiało możecie dopytywać o jakieś kwestie w komentarzach. I tak mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Jeśli tak, jeśli zasubskrybujecie, dajcie mi znać, będę bardzo, ale to bardzo wdzięczna. I cóż, do zobaczenia. Pa, pa!